Po tym, jak Grzegorz Braun zadeklarował, że w niedzielnych wyborach prezydenckich odda ważny głos na Karola Nawrockiego, dla całej prawej strony mamy kolejną dobrą wiadomość. Wiadomość, która naprawdę mnie osobiście bardzo ucieszyła. Sławomir Mentzen spotkał się z Karolem Nawrockim, spotkali się w cztery oczy, porozmawiali, usiedli w lokalu, wypili wodę, uścisnęli dłoń, zrobili sobie zdjęcia, mieli momenty w cztery oczy, w których mogli dyskutować. To jest bardzo dobry gest, wielki gest Sławomira Mentzena, za co ja osobiście jestem wdzięczny, bo przecież nagrywam filmy, przecież apeluję o to, żeby spotkać się, żeby rozmawiać, żeby nie było żadnych sporów po prawej stronie, bo to nie jest moment na to, ten, ta, ta chwila przed wyborami prezydenckimi, żeby były spory, żeby się kłócić. I Sławomir Mentzen po tym, jak we wto- w środę, przepraszam, nagrał film na swojego YouTube'a, podsumował rozmowy, mocno tam skrytykował Rafała Trzaskowskiego i powiedział, że nie widzi żadnego powodu, żeby głosować na Rafała Trzaskowskiego. Nawet powiedział, że Rafał Trzaskowski jest śliski. Powiedział, że jego współpracownicy Rafała Trzaskowskiego w jego biurze zostawili syf, brud. Teraz Sławomir Mentzen w czwartek spotyka się z Karolem Nawrockim. Panowie rozmawiają o przyszłości Polski, podają sobie dłonie i mam taką nadzieję, jako wyborca prawicy, jako konserwatywny komentator, publicysta. Mam nadzieję, że na tym zdjęciu widać Karola Nawrockiego, przyszłego prezydenta Polski, i Sławomira Mentzena, przyszłego ministra finansów. Mamy w tej chwili, choć jest rząd Donalda Tuska, choć jest ta koalicja nazywana koalicją trzynastego grudnia, w tej chwili jest taka koalicja, ale mamy przed sobą wielką szansę, autostradę do tego, żeby mieć konserwatywnego prezydenta, nawet takiego prezydenta z poglądami bliżej Konfederacji niż PiSu, Karola Nawrockiego, i mieć w przyszłym parlamencie takich ludzi jak Marek Woch, Marek Jakubiak, Sławomir Mentzen, cała Konfederacja, nawet ekipa może Grzegorza Brauna dostanie się do przyszłego Sejmu, duża y, partia Prawo i Sprawiedliwość, która stworzą duży, konserwatywny, niemal nietykalny rząd. I te partie wtedy mogą ze sobą dobrze współpracować. Mamy szansę taki rząd zobaczyć za dwa lata, tylko najpierw musimy przejść przez te wybory prezydenckie. Pracownia Ibris zrobiła sondaż dla portalu Onet. I co z tego sondażu wynika? Ano wynika, że dalej liderem sondaży jest Koalicja Obywatelska z, na poziomie poparcia trzydzieści trzy procent, ale na PiS chce głosować ponad trzydzieści dwa procent, a na Konfederację najmocniejszy wzrost siedemnaście procent wyborców. W tym sondażu nie ma partii Brauna. Niech Braun założy partię, niech ją zarejestruje. Mam nadzieję, że wtedy ta partia będzie notowana, ale już samo poparcie PiSu i Konfederacji daje Niemal pięćdziesiąt procent poparcia, pięćdziesiąt procent poparcia to byłby ogromny rząd, rząd, który mógłby rządzić stabilnie, dobrze, konserwatywnie, rząd, który moglibyśmy zobaczyć i mamy prawo go zobaczyć, mamy prawo mu dać szansę, rząd, którego byśmy pilnowali, żeby dobrze rządził, rozsądnie rządził i rozwijał Polskę z naszego konserwatywnego punktu widzenia. Stoimy przed historycznym momentem i wszystko się układa prawie tak, jakbyśmy tego chcieli, tak jak przewidywaliśmy. Od miesięcy tutaj to powtarzamy, że jest na to szansa, nigdy nie przestaliśmy wierzyć, nigdy nie przestaliśmy pozytywnie motywować i ja wciąż to będę robił, nie będę przestawał. A to zdjęcie Mentzena z Nawrockim no naprawdę sprawiło, że no gdzieś bardzo dobrze się poczułem, bardzo dobrze się na sercu czułem, tak, dobrze. To druga ważna wiadomość tuż przed y, końcem kampanii wyborczej, po tym jak Grzegorz Braun zadeklarował, że będzie głosował na y, Karola Nawrockiego. Prawa strona może mieć tu szansę. Niezdecydowani mogą też dzięki temu wszystkiemu pójść i oddać głos na Karola Nawrockiego. Warto pamiętać, że z drugiej strony jest człowiek, którego popiera niemal cały system. Nie no, niemal cały system, tak? Donald Tusk nawet już teraz zapowiada, że jest zgoda na obniżenie cen prądu w lipcu. No byle tylko wygrał ten Rafał Trzaskowski. System, służby, aparat państwa, największe lewicowo-liberalne media działające w Polsce, Unia Europejska, wszyscy święci popierają Rafała Trzaskowskiego, który de facto jest naj, jednym z najsłabszych kandydatów, najbardziej plastikowych. Już bym wolał, żeby prezydentem Polski był Adrian Zandberg niż Rafał Trzaskowski. I ten Rafał Trzaskowski nie może przebić szklanego sufitu, ma problemy, żeby wygrać wybory, bo Polacy go tak źle oceniają, a i tak ta strona rządząca robi wszystko, żeby tylko on wygrał. Pomaga mu jak tylko może, a i tak Polacy tego nie kupują. Przed nami jest historyczna szansa, żeby, żeby spróbować dać szansę takiej koalicji. Będę ją zlepiał. Wiem, że Sławomir Mentzen tego nie lubi. Powiedział, że nie da się zlepiać PiSu z Konfederacją, że on chce mieć pole negocjacyjne. Ja o tym będę mówił. Jest historyczna szansa na wielkie konserwatywne rządy w Polsce, które mogą być najlepszymi rządami. Tylko najpierw musimy mieć za sobą wybory prezydenckie z prezydentem, w tym momencie Karolem Nawrockim. Do zobaczenia. Dajcie znać w komentarzach, jak te zdjęcia Mentzena z Nawrockim oceniacie. Napiszcie w komentarzach, na kogo zagłosujecie. A jeżeli na sam koniec mogę Was o to poprosić, dajcie też wsparcie dla kanału Analiza Polityczna. Kliknijcie wspieram i bądźcie wspierającymi. Bonusy, dodatkowe filmy tylko dla wspierających. To też jest dla nas ważne. To jest budowanie naszej niezależności i e, dzięki temu możemy więcej dla Was pracować. Do zobaczenia.